Się spełnia, że tutaj jest przyjaźń polsko-gruzińska. Z tego co wiem, to już będziesz wiceprezesem Towarzystwa Przyjaźni, zastępcą pani Tamari Przyjaźni Polsko-Gruzińskiej. No, opowiedz coś o tym.
No, jestem zaszczycona. Cieszę się, że los tak sprawił, a moim zdaniem dobry Bóg, bo obie z Tamarą jesteśmy wierzące i praktykujące. Cieszymy się, że los po 7 latach tak jakby z powrotem splótł nasze drogi dzięki księdzu Andrzejowi Gagackiemu, którego serdecznie pozdrawiamy. Wpadłyśmy na taki właśnie pomysł, żeby założyć takie stowarzyszenie, ponieważ takie stowarzyszenia przyjaźni polsko-gruzińskiej już kiedyś były zakładane, ale one nie są zbytnio aktywne. Myśmy to sprawdziły, a my tutaj mamy pewne cele, ambicje, plany.
No to ja się dopisuję i słuchaj, za rok musi być wielkie, huczne przyjęcie, impreza z okazji przyjaźni polsko-gruzińskiej.
Chcemy się pewno
Myślę, że już powinien zacząć wykonywać gruzińskie wina z Tarchomina nasz przyjaciel, sierżant Sławomir Wilczyński. Co ty na to?
Co ja odpowiem na to? Jest to pytanie prowokacyjne, ale ja odpowiem w ten sposób. Ja jestem przeciwny spożywaniu alkoholu, spożywaniu wina. Jestem przeciwny.
Weź powiedz do kamery tam tu w lewo popatrz. O!
Jestem przeciwny spożywaniu alkoholu. Nie namawiam nikogo na picie.
Okej, super.
I powiem szczerze, że robię wina, czasami wychodzą mi bardzo dobre, ale wiecie, kiedy wychodzą najlepsze wina? W momencie, kiedy na przykład pomieszam. Bo jak się robi jeden rodzaj wina, to załóżmy jest taki sobie, ale jak się je pomiesza, one mają takie różne swoje barwy, znaczy nie barwy, tylko smaki i wtedy nieraz wychodzi bardzo fajne wino. No, ale nie polecam picia.
Polecamy za to czymś, coś, czym wszyscy się upajamy, mianowicie działalność w internecie pana sierżanta. Mianowicie przypomnę, że wybitne, wybitne naprawdę ostatnio filmy, live'y, sprawozdania z działalności patriotycznej, rozmowy,
rozmowy umiejętnie prowadzone.
mobilne studio w kamperze. Właściwie to jest ten taki zabytkowy już Volkswagen T3.
Tak. Volkswagen T3.
Także proszę Państwa, no to jest człowiek, który, no słuchajcie, wspaniały, oddolny, autentyczny żołnierz na emeryturze, który po prostu pilnuje polskich spraw. Brawo ten pan. Przypomnę to w roku wyborczym. Wiadomo, że kontekst wyborów jest tutaj dominujący, ale nie będziemy rozwijali tego tematu dzisiaj. Dobrze, przekazujemy znowu głos koleżance Madzi, a potem Iwan Komarenko.
Dobrze, ja bym chciała się ustosunkować właśnie do tej kwestii Iwana. Proszę Państwa, przez ostatnie kilka lat nie zauważyłam, żeby na rynku polskim Pojawił się artysta, który by z takim zaangażowaniem, podejmując takie ryzyko w swojej twórczości, potrafił się, o, do tej kamery lepiej, tak narazić w tak piękny sposób, z takim kunsztem artystycznym, narazić systemowi i stanąć w obronie naszego dobra, naszego zdrowia i wolności.
I wolności.
I uważam, że takie coś trzeba doceniać. To jest z takiej perspektywy merytorycznej, z perspektywy walki o nasze zdrowie i z perspektywy patriotycznej, ponieważ Iwan jako ten Polak z wyboru, polski patriota, ma również repertuar stricte patriotyczny. Inni artyści obecnie lansowani w mainstreamowych mediach baliby się podjąć takie ryzyko, nie chcieliby się narażać nikomu, bo wiadomo, blokowałoby im to ścieżki ku karierze, ku profitom, na które są łasi. Iwan nie bał się podjąć takiego ryzyka, to trzeba doceniać, a już od takiej stricte komercyjnej strony, no to sami Państwo widzicie, jak Iwan hipnotyzuje na swoich koncertach, jakie wrażenie robi, zarówno na kobietach, jak i na mężczyznach. Jak, no to jest ogień, żywy ogień. Tutaj być może dlatego jest nieco blokowany, no bo wiadomo, pewien pan Zenek na przykład, no nie prezentuje tego sobą tego, co Iwan. No tak, no powiedzmy sobie szczerze.
No nie, ja bronię, Zenka Martyniuka bronię, bo on też ma swoje miejsce w Polsce.
Dobrze, okej, ma swoje miejsce, ale jest...
Natomiast taki jak Iwan do Zenek nie jest, to prawda.
A
No nie jest,
Jesteśmy totalnie na przeciwnych.
ja dodam, że jest bardzo szczery i bardzo otwarty. On jest otwarty zarówno na inne narodowości, inne światopoglądy i jest naprawdę duszą towarzystwa. Przebywanie z nim sprawia właściwie każdemu przyjemność, nie wchodzi w konflikty, jest po prostu, tak, jest po prostu duszą towarzystwa.
a wręcz łagodzi konflikty. Tak jest. I no, ja uważam, w Polsce nie zawsze jest tak, że jak to się mówi, ci najbardziej ukochani przez Boga często są przez Niego najbardziej doświadczani. Artyści, którzy zostali docenieni po śmierci, jako ci tacy cudowni, o właśnie, no to niestety za życia cierpieli, byli blokowani i tak dalej.
To moja mama ostatnio tak powiedziała właśnie. Kilka dni temu tak powiedziała.
Iwan jest...
My podjęliśmy to zadanie, żeby nie blokować, tylko odblokować, przedstawić narodowi i wszystkim ludziom tą sylwetkę. Przypomnę, że gwoździem programu, taką osobą, która wieńczy Marsz Dmowski na Zamek w tym roku, to będzie właśnie Iwan Komarenko śpiewający przy kolumnie Zygmunta, przy której będzie popiersie Dmowskiego i my...
Dokładnie tak. Przepraszam, Zygmunta?
Czy przy placu na Rozdrożu?
Nie, nie. Marsz dochodzi pod kolumnę Zygmunta na plac Zamkowy i tam jest zgromadzenie i tam na koniec jest koncert 24 czerwca Iwana Komarenko. Natomiast będzie drugi koncert przy pomniku Dmowskiego, to będzie 28 czerwca, dokładnie w rocznicę traktatu wersalskiego. Także tutaj będzie taka kolejność.
Tak.
Iwan, słowo wieńczące, bo to nie może być rozwlekły program, to musi być bomba taka informacyjna, która po prostu musi wszystkim powiedzieć jasno i wyraźnie.
Tak, rozumiem, rozumiem.
Idziemy razem, jesteśmy, nie dajemy się.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Tutaj jeszcze odniosę się do słów Madzi, że wspomniała mojego kolegę po fachu, Zenkę Martyniuka.
Nie no, przepraszam bardzo, Iwan jest skromny.
Madzia, nie przepraszaj, nie przepraszaj, niech powie Iwan.
Ja uważam, że Zenek też zasługuje na szacunek, ponieważ ma rzeszę fanów swoich i chwała mu za to.
Dobra, ale no.
Po prostu jesteśmy na dwóch różnych biegunach, a tworzymy zupełnie, każdy tworzy swoją własną energię. Jeśli komuś się podoba to, co ja, jaką ja energię tworzę, to ja mam swoich fanów, Zenek ma swoich fanów, ale jesteśmy zupełnie różnymi artystami, więc wrzucać nas do jednego wora i mówić, kto jest lepszy, kto jest gorszy, może niekoniecznie jest jakby sens.
To jest profana. Nie no. Przepraszam, muszę zabrać tutaj głos.
No to zabierz.
Ja rozumiem, szanuję pana Zenka jako człowieka i to, że ma wartość komercyjną, szanuję jego rzewną, napawającą radością twórczość, której on nie jest autorem, tylko pani Marzena Zrajdowska, czy jakoś tak, i wytwórnia Green Star. Natomiast Iwan jest artystą przez wielkie A, artystą w sensie warsztatowym, w sensie muzycznym, w sensie kunsztownym, proszę państwa. I no jest
No i dlatego na moje koncerty przychodzi publiczność elitarna.
Taka jak my. O właśnie, tak jest.
I tym się różnimy od Zenka.
No.
Szanowni Państwo, Telewizja Narodowa towarzyszy narodowi polskiemu w różnych ważnych chwilach. Wiecie sami, jak bardzo, jak bardzo ostatnio się wydarzyły rzeczy, które napawają nas niepokojem. Boimy się, że coś spotka złego cały nasz kraj, nasze państwo. Wszystkich, których kochamy, to wszystko, co cenimy, może rozpaść się jak domek z kart. Jest to straszne i oby to nie były jakieś tam ostatnie nasze podrygi przed jakąś straszną wojną, której nie przeżyjemy. Chcemy żyć, chcemy się bawić, chcemy wzrastać, rozwijać się, przyjaźnić ze wszystkimi narodowcami, narodami. My, narodowcy polscy, wyciągamy dłoń do każdego narodu, no i niestety ostrzegamy przed tymi, którzy prowadzą do wojny. To się może bardzo źle skończyć. Jesteśmy przeciwko temu. Bądźmy dobrej myśli, bawimy się. Niech żyje wielka Gruzja, czołem wielkiej Polsce.
Gruzji I Polsce.
Amen.